Kiedyś trzeba było, kiedy jeszcze ludzie po prostu żyli na polach, żyli w jakichś domach, żyli w lesie, żyli w jaskiniach. Ten nasz mózg, który się tworzył przez setki milionów lat, przez setki tysięcy lat, on musiał być odporny i przygotowany na zagrożenia, więc nasz mózg jest tak przystosowany, aby odbierać z każdej strony właśnie te negatywy, aby móc przygotować się do reakcji. I mimo, że wyobrażamy sobie nasz mózg jako coś, co jest przygotowane do internetu, przygotowane jest do różnych innych social mediów, do intryg, to tak naprawdę nie jest przygotowany, ponieważ tworzył się pod coś bardziej użytecznego, pod coś, co nazywamy przetrwaniem. I on się skupia właśnie na tych negatywach po to, żeby być przygotowanym, bo jest jego funkcją przetrwać.